Guten Morgen, witam wszystkich bardzo serdecznie w szkolnej szatni, w której śmierdzi. Jest w moim kanale, dzisiaj sobie oglądamy School, czyli szkołę, czyli szule. Coś tam, coś tam, żule. I nie zapomnijcie łapce w górę, subiku dzwonku, bić na mojego hejka kropka p l. Czemu ja dłubię w nosie na odcinku? Przemek ogarnie się. Troszkę kultury. Ej, dziękuję, oglądamy.
Julia Michalik z gimnazjalnej klasy pierwszej D po długiej nieobecności wróciła do szkoły. Dziewczynka pół roku temu miała nieszczęśliwy wypadek. Tuż obok niej wybuchła petarda i uszkodziła jej oczy.
Pamiętasz, o czym rozmawiałyśmy?
Julka po wielomiesięcznym leczeniu przeszła operację przeszczepu rogówki.
To bardzo ważne, nie lekceważ.
Teraz już dobrze się czuje i jest szczęśliwa, bo nareszcie ma szansę dobrze widzieć.
Dzwoń natychmiast. Pani Gruszka wie, że w każdej chwili możesz się z nami kontaktować.
Dobra, mogę już iść?
Pamiętaj o lekach o czternastej.
Dobrze, mamuś, o wszystkim będę pamiętała, nie martw się.
I nie dotykaj oka. To ważne.
Przecież zaraz pani Kłosek tej oczy wydłubie. <laughs> Jak nie będzie wiedziała, do czego służy skrót C T R C, Control Alt Delete.
Nie możesz tam nanieść żadnych bakterii.
Dobra, mogę już iść, bo zaraz się spóźnię.
No dobrze. Leć już. To pa.
Pa.
Bardzo się denerwuję. Julce groziła całkowita utrata wzroku, dlatego zgodziliśmy się na ten przeszczep. Teraz wszystko jest już dobrze. Cieszę się, że wreszcie mogła wrócić do szkoły, ale jednocześnie bardzo się denerwuję. Mam nadzieję, że będzie na siebie uważać i że wszystko będzie dobrze.
Julka cieszy się, że może znowu chodzić do szkoły. Bardzo jej brakowało koleżanek z klasy
Powiedział dosłownie nikt nigdy. <laughs> Bardzo mi brakuje koleżanek z klasy. To odpal sobie ich zdjęcia na Instagramie i sobie pooglądaj. Dziewczyno.
Kai Stępniewskiej i Magdy Tołpy.
O Jezu, ale fajnie, że w końcu jesteś.
No, ja też się cieszę, ale ładnie wyglądasz. Masz nową fryzurę?
Nie wiesz co, dzisiaj inaczej spiałam, ale jak tam, opowiadaj.
Wiecie, już mi nie grozi, że całkiem stracę wzrok.
To czemu nosisz okulary?
Muszę, muszę chronić oko. A poza tym jeszcze aż tak dobrze nie widzę, ale lekarz mówi, że będzie coraz lepiej.
To super, a bolało coś?
Nie, miałam znieczulenie.
No a to właściwie co to była za operacja?
No, przeszczep rogówki, pisałam wam na fejsie.
Przeszczep to tak jak przeszczep serca?
Tak, przeszczep dupy. To się wydarzyło. Widzieliście dupsko Kim Kardashian? Albo fagaty. <laughs> To już się wydarzyło.
No coś tak jakby, dlatego teraz muszę brać takie leki, żeby mój organizm się przyzwyczaił do tej nowej rogówki.
Aha, a to można ją zobaczyć?
No zobacz, a nic nie widać specjalnego.
No nic ci się nie zmieniło, kolor oczu też nie.
No, wygląda zupełnie normalnie. Okej, idziemy, bo zaraz będzie lekcja, a ja nie chcę się spóźnić od pierwszego dnia.
Dziewczynka jest zadowolona, że coraz lepiej widzi, ale nie ma do końca świadomości, na czym polegała jej operacja. Rodzice nie powiedzieli Julce, że otrzymała nową rogówkę od zmarłego dawcy, żeby jej nie przestraszyć.
Nie no, od zmarłego to jest chyba git. Gorzej jakby komuś żywemu wycięli i jej wszczepili. No to już by było troszeczkę scary. Jak ten, no to moim zdaniem spoko.
Czujesz?
No, już dobrze. Czasem tylko mam takie dziwne uczucie, jakbym widziała coś, czego nie ma.
No coś ty, co na przykład?
Nie wiem, jak ci to wytłumaczyć. Jakieś błyski, jakieś cienie, Ale lekarz mówi, że to normalne i że przejdzie.
Może dlatego, że masz oko od trupa.
Co ty bredzisz, Przemek?
Ja bredzę, przepraszam bardzo, ja tu mam same mądre rzeczy gadam dzisiaj na tym odcinku, zresztą tak poprzednich tak samo, proszę nie obrażać. Proszę nie obrażać, naprawdę dziewczyno. Komentować i obrażać to jest każdy. No przepraszam bardzo.
Miałaś przeszczep. Kaja mówiła, że miałaś.
Miałam, ale nie mam oka od żadnego umarlaka.
A skąd? Co ty myślisz, że skąd się bierze rzeczy do przeszczepu? Ale ty głupia jesteś.
Naprawdę? Przeszczepili jej tę rogówkę od trupa?
No zawsze się bierze rzeczy do przeszczepu od umarlaków.
Nie kłam, rodzice mi powiedzieli, że to były preparaty.
No, preparaty. Może i to były preparaty od trupa.
Przestań!
Jesteś teraz trochę jak zombie, wiesz?
Przestań gadać te bzdury!
To żadne bzdury jest. Uuu, Julka z okiem trupa!
Weźcie się, otrzepcie. Weźcie.
Przestań!
Przemek, proszę, co tu się dzieje? Spokój się, proszę.
Ale ci ludzie są głupi, ale w sumie my nie lepsi, bo jeszcze to oglądamy. <laughs> A ten typ, ten nauczyciel, on się respi dosłownie raz na pięćset odcinków.
Zapraszam do klasy, Ewny. A ty, Julka, wróciłaś do nas?
Tak, dzień dobry.
No, to fajnie cię widzieć. Proszę. Proszę, siadaj.
Julka bardzo zdenerwowała się tym, co powiedzieli jej koledzy. Nie chce uwierzyć, że ma przeszczepioną rogówkę od osoby, która już nie żyje.
Tak?
Tak, tak.
Dobrze. Alors, la leçon du jour, les adjectifs possessifs.
Tutaj jest Polska i się mówi po polskiemu. Troszeczkę kultury i poszanowania naszych tradycji. Przepraszam bardzo, czy ja jak ja za granicą to mówię w swoim języku? Oczywiście, że nie. Troszkę kultury. A to jest lekcja francuskiego, a no to spoko.
Prenez vos livres et vos cahiers. Les zaimki
Julka, słuchaj, a może te błyski czy światełka to jest to, co widział ten dawca?
ciężarce.
Przestań.
No, ale słuchaj, może właśnie dlatego to widzisz, może on umarł w jakimś wypadku i te błyski to są na przykład światła nadjeżdżającej ciężarówki.
Adjectifs po...
Weź przestań ją straszyć.
Proszę, proszę się uspokoić.
A jeżeli ona teraz ma jakąś supermoc i przez ten przeszczep ona dostała jakieś po prostu supermocy widzenia, jak Wednesday, że ktoś ją dotknie i ona tak wiecie.
Les adjectifs possessifs, c'est
Słuchaj, ja cię nie straszę, tylko się zastanawiam. Może, może to jest tak, że on widzi to teraz.
mon
Że on już niczego nie widzi, bo nie żyje.
sac.
No, nie wierzysz w życie pozagrobowe? Ja wierzę.
Mon...
I może dlatego właśnie Julka widzi takie dziwne rzeczy.
Dziewczyny, lekarz mówił, że takie błyski są normalne po takiej operacji. To
On na sto procent kłamał. On na dwieście procent kłamał po to, żebyś ty nie była świadoma, że masz teraz supermoce i że ci po prostu się w dupie nie poprzewracało od tego, że jesteś teraz superbohaterką, naprawdę.
tylko powikłania.
No a co miał ci powiedzieć ten lekarz?
Przestań!
Dziewczyny, proszę, wiem, wiem, że tęsknicie za sobą, ale proszę rozmawiać po przerwie, dobra?
To niemożliwe, że mam oko od kogoś, kto umarł. Przemek kłamie. Ja nie mogę mieć rogówki od kogoś, kto nie żyje. Przecież on to wymyślił.
W ogóle, a ja wam teraz powiem, że ja jak byłem młodszy, tylko teraz serio wam mówię, już beka beką, że jak byłem młodszy, to ja też widziałem duchy, ale takie na przykład, jak szedłem gdzieś przez dom i nagle tak przez sekundę widziałem jakąś postać i to znikało. Ale mówię wam teraz po prostu tak poważnie. Albo kiedyś jak byłem mały, pamiętam, wstałem z łóżka, mały, nie wiem, może nie wiem, z siedem osiem lat, wstałem z łóżka, jakby nastąpiłem stopami na podłogę i normalnie zauważyłem i poczułem, jakbym nastąpił na czyjąś bosą stopę i tą bosą stopę widziałem przez sekundę i ona potem znikła. To mówię wam poważnie.
Julka Michalik, która miała niedawno operację przeszczepu rogówki, jest bardzo zdenerwowana. Dziewczynka dowiedziała się od kolegów w szkole, że dostała rogówkę od zmarłego dawcy. Postanowiła sprawdzić w internecie, czy to prawda.
Tkanka rogówki pochodzi od osoby, która zgodziła się zostać dawcą organów po swojej śmierci.
No nie. A to? Przeczytaj to.
Pobranie rogówki nie jest tak skomplikowanym zabiegiem. Wykonują go najczęściej technicy.
A no to jak technicy to spoko. Jakby jacyś grabarze, to by było trochę scary, nie? Albo jakieś takie inne rzeczy, nie? Ale jak technicy nie, a to też trochę scary. Chociaż no sobie po to jest medycyna, nie?
Rogówka może być pobrana nawet po osiemnastu godzinach od śmierci dawcy, a można ją przechowywać do dwóch tygodni od pobrania.
O rany.
No Jula, wygląda na to, że Przemek nie kłamał. Ty naprawdę masz oko od kogoś, kto nie żyje.
Nie oko, tylko rogówkę.
No ale przecież rodzice by mi powiedzieli.
No przecież wiesz, że oni nie zawsze nam wszystko mówią.
Ale coś takiego?
Nie martw się.
Jak mam się nie martwić? Mam wokół jakąś część kogoś i nawet nie wiem, kto to był. Wyobrażasz sobie?
A ciekawe, czy można by było wtedy spytać w szpitalu o dane, żeby powiedzieli. Myślę, żeby nie powiedzieli chyba, nie? Żeby się nie kontaktować z jakąś tam rodziną czy coś tam. Ej, to jest mega w sumie poważny temat, nie? Ale w sumie strony dobrze, że takie rzeczy się dzieją i że ludzie się zgadzają na takie rzeczy. Ja też bym się zgodził, że na przykład moją rogówkę komuś wykorzystać. Jak mi i tak już nie będzie potrzebna, więc jak ktoś ma skorzystać i ma widzieć dzięki mnie, to ja też bym się zgodził.
Pewnie jakiś chłopak, bo dzisiaj rano powiedziałaś Kai, że ładnie wygląda. Może teraz zaczęły podobać ci się dziewczyny, bo patrzysz okiem jakiegoś chłopaka.
<laughs> Ja się zesram zaraz. Jak ja sobie pomyślę, że tacy ludzie żyją razem z nami na jednej planecie i oddychają tym samym powietrzem, to aż naprawdę mi tego powietrza jest szkoda.
Magda, przestań, to jest okropne.
No to musi być dziwne.
Trochę straszne.
Ale przynajmniej dobrze widzisz.
Nie chcę o tym gadać. Co z tego, że dobrze widzę? To okropne wiedzieć, że ma się w sobie kawałek kogoś, kto, kto nie żyje. I nawet nie wiem, czy to był chłopak, czy dziewczyna.
Kaja i Magda martwią się o przyjaciółkę i chcą ją pocieszyć.
Julka, proszę uspokój się, przestań płakać i idź umyj buzię, chodź.
W sumie też bym się bał umyć ręce w szkolnym kiblu, bo woda w szkolnym kiblu to się wiecie do czego nadaje? No właśnie, do gówna dosłownie, a nie do, żeby ręce myć, przecież jakieś zarazki gorzej będzie niż wcześniej.
Jezu, co się dzieje, Julka?
Znowu widziałam jakieś błyski.
Boże...
Ej, ale przecież lekarz ci mówił, że tak może być po tym zabiegu.
Ale same mówiłyście, że to może być coś, co widzi ta osoba, od której mam rogówkę.
Ej, ja tak nie mówiłam.
Przecież żartowałam.
Ej, dobra dziewczyny, Julka powinna się cieszyć, że dobrze widzi i tyle.
Dobra, słuchajcie dziewczyny, trzeba to sobie jasno wyjaśnić. Julka widzi duchy.
Co?
Ty chyba jesteś jakaś głupia.
Julka widzi duchy albo to, co widzi teraz ten trup, od którego ma rogówkę.
Ej, a co jeżeli ten trup był niewidomy? <laughs> To wtedy by jej nie przeszczepili rogówki, debilu. A no, w sumie racja. Nie ma tak po prostu porozmawiać z kimś mądrym. Co nie?
Ej, dobra dziewczyny, idziemy stąd, a ty, Magda, przestań takie głupoty wygadywać, dobra?
Julia jest coraz bardziej zdenerwowana. Tymczasem Przemek i Sebastian uznali, że przeszczep rogówki dziewczynki jest świetnym powodem do robienia sobie z niej żartów.
Cześć Jula.
Przecież widzieliśmy się już dzisiaj.
Do kogo ty mówisz? Do powietrza?
Nie, do niego.
Do kogo? Przecież nie ma tu nikogo oprócz mnie.
Przecież Sebastian tu stoi.
No co ty robisz?
Nabijacie się, prawda?
My? Przecież ja tu jestem sam.
Jesteście świnie, ostatnie świnie!
Szczerze? Tak szczerze wam powiem, no to jest poważna sprawa, takie tematy zdrowotne to jest poważna sprawa, nie powinno się z takich rzeczy żartować i jakby trzeba doceniać w ogóle to, że ona widzi, naprawdę kochani, trzeba doceniać to, że się pokonało jakąś chorobę i że można żyć w spokoju po prostu, bo nie ma cenniejszej rzeczy na świecie niż zdrowie, jak nie ma zdrowia, to jest dupa po prostu, więc serio, doceniajmy to i nie śmiejmy się z tego, że ktoś miał jakąś operację, ktoś miał coś tam, ktoś miał coś tam, trzeba się cieszyć i celebrować takie momenty, że się udało to pokonać i że jest znowu super, a nie dokuczać komuś z takiego powodu, bo to jest po prostu żałosne.
O co chodzi?
Proszę pani, oni mi dokuczają.
Chłopcy znowu? Co się stało?
Oni chcą, żebym pomyślała, że źle widzę.
Pani profesor, myśmy się tylko wygłupiali.
Słucham? Chłopcy, wy uważacie, że to jest dowcipne? Wasza koleżanka dopiero co przeszła ciężką operację oka. Przez pół roku groziło jej, że w ogóle nie będzie widziała. Wy teraz strojecie sobie z tego żarty? Jeśli jeszcze raz zobaczę, że dokuczacie Julii, śmiejecie się z niej, to dzwonię po waszych rodziców, a wam obniżam ocenę z zachowania.
Oj, tam gruszka, jak takie rzeczy mówi, to nawet nie jest straszne. Przysięgam, jakby gruszka po prostu mnie straszyła czymś tam, nawet nie, po, nie pomyślał, że to na serio, jakby pani Kłostek, o. Ja bym naprawdę zamilkł. Ale gruszka, no kochani.
Dobra.
Z tej gruszki to jest straszna sztywniara. Przecież my tylko dla zabawy nabijamy się z Julki. Będzie po prostu śmiesznie, jakieś zrobimy jakiś numer.
Ty zrób sobie numer. Weź rozpęd, tak z dziesięciu metrów i wbiegnij w ścianę. Będzie naprawdę śmiesznie.
Ja chyba muszę zadzwonić do mamy.
Julia dowiedziała się, że ma przeszczepioną rogówkę od zmarłego dawcy. Dziewczynka bardzo się tym przejmuje.
Myślę o tym, że on był jakąś część zmarłej osoby. I nie wiem, to była dziewczyna, chłopak, no nic nie wiem.
Ale Julka, ogarnij się, dzięki temu widzisz.
No wiem, no ale mam jakby więcej tych zwidów. Właściwie cały czas mi się coś pojawia. Nie miałam tak wcześniej.
No ale co widzisz?
No właśnie nic konkretnego, jakieś błyski, światełka.
Może to jest wiadomość od tego dawcy, od tego ducha.
Albo po prostu masz zepsutą żarówkę w domu i trzeba ją po prostu dokręcić albo wymienić na nową, bo coś nie łączy.
Przemek Kucyk, najlepszy technik na świecie.
Magda, przestań z tymi duchami. Jaka wiadomość?
Już ona ci tylko mówi, że to tylko i wyłącznie błyski.
Dziewczyny, nie wierzycie, ale ja wiem, co trzeba zrobić.
No.
Musimy wywołać ducha tego kogoś.
Co? Nie, ja nie będę wywołać żadnych duchów, to jest żenada roku.
Kiedyś w polskim internecie ktoś na live'ie, nie będę już mówił kto, wywoływał duchy. I wszyscy wiemy, <laughs> jak to się skończyło.
Ciszej. Dobra, chodźcie.
Stary, słyszałeś? Oj, coś czuję, że będzie zabawa, one chcą wywołać duchy.
Chcesz przy tym być?
Powiem ci więcej, ja chcę być tym duchem, którego wywołają.
Koleżanka Julki uważa, że powinna się ona skontaktować z duchem zmarłego dawcy.
Normalnie na Messengerze <laughs> do niego zadzwonić. Hej, duchu, co tam robisz? Kogo cię będziesz straszył? Tak, super, ekstra, slay.
Postanawia zorganizować w szkole seans spirytystyczny.
Będziemy pisać na te literki, duch będzie stukał i pokazywał, jak, które mamy zapisać.
Ale skąd wiesz, że to działa?
Na wszystkich filmach pokazują, że tak trzeba robić.
Bzdura.
Kaja, słuchaj, nie chcesz pomóc Julce? To nie, ale przynajmniej nie przeszkadzaj.
Ale ja nie wiem, czy chcę się kontaktować z tym duchem.
No jak to? No ale nie masz wyjścia, inaczej nie da ci spokoju, tak to już jest.
O rany.
Dobra, chodźmy, świeczka.
A świeczka po co?
To już jest znak, że duch twojego dawcy chce z tobą pogadać.
Ja myślę, że on ją podrywa. On ogólnie ją chce zaprosić na randkę. On jest w niej normalnie po prostu zakochany. On już z nią planuje przyszłość, naprawdę.
Ja nie wiem, czy chcę wywoływać ducha. Ja się strasznie boję. Co jeśli on wcale nie chciał mi dawać swojej rogówki? On przecież może być na mnie zły.
W czasie lekcji gimnazjalistki zostały w pustej szatni, żeby wywołać ducha. Nie wiedzą, że koledzy, którzy je obserwowali, chcą sobie z nich zażartować.
Błagam, niech ktoś się naprawdę weźmie za tą dzisiejszą młodzież. Bo im naprawdę już się dupa przewraca, dosłownie. Naprawdę dzieci teraz im się nudzi, oni nie mają co kurde robić. Żeby duchy wywoływać jeszcze w szkolnej szatni, naprawdę to jest skandal. Przecież takie rzeczy się robi w kiblu, a nie w szatni, dziewczyny, naprawdę.
Już wszystko jest gotowe.
I co teraz?
Teraz musimy się mocno chwycić za ręce i skupić. Tak jakby medytować.
Okej.
Duchu rogówki Julii, chcemy z tobą pogadać. Przyjdź do nas. Duchu rogówki, stuknij, jeśli już tu jesteś.
Ej, co to było? Co to było? Ej, ale on miał do nich przyjść, nie do mnie.
O kurde. O Jezu. Ja się boję.
Cii. Duchu rogówki, będę mówiła literki, a ty stuknij, kiedy mam się zatrzymać. A, B, C, D. Zapisuj, Kaja, D.
Myślicie, że to on
Pewnie woźna mopem stukła, a wy już, że duch, już naprawdę dziewczyny. To woźna... Nie, to duch na stuwa.
albo ona?
A kto? Żadna z nas przecież nie stukała. Dobra, duchu, jedziemy dalej. A, B. Ale wy jesteście głupie.
Ty uryny E!
Spadaj! Jula, poczekaj!
Ej, szczerze, to jest tak głupie, tak głupie, że aż śmieszne. <laughs> To im się udało.
Jula! Poczekaj, widziałeś, że to tylko ci idioci!
Jula! Nie chcę tej rogówki! Nie chcę tego oka!
Jezu, nie trzyj tego oka!
Ale nie rozumiesz, ja nie chcę mieć tego oka, wydubię je sobie.
Zostaw to! Magda, biegnij po gruszkę!
Ale nie chcę mieć takiej rogówki, rozumiesz? Wydubię ją sobie.
Jezu, zostaw, miałaś chronić oko!
Ale ty nie rozumiesz, nie chcę mieć oka od żadnego trupa.
Ale rogówki się chyba nie da samemu wyjąć. Jeszcze spytam najmądrzejszej osoby, jaką znam, czyli czatu G P T. Cześć, czat, mam takie pytanie. Czy można samemu sobie wyjąć rogówkę? To bardzo poważne pytanie. Nie, nie można samodzielnie wyjąć rogówki z oka. No właśnie.
Jezus, bezsensownie dałeś mi się wciągnąć w te duchy.
Julka?
Zostaw to oko!
Julka, co się stało? Julka, spokojnie, Julka.
Nie chcę!
Co się stało? Wszystko w porządku?
Okulary tylko rozbiłam.
Chyba... Proszę pani, niech pani zadzwoni do mojej mamy. Ona mnie okłamała. Nie powiedziała mi, że mam rogówkę od trupa.
Dobrze, kochanie, zadzwonię do twojej mamy, ale ty się teraz uspokój, tak? Dobrze, pokaż oczy. Nic sobie nie zrobiłaś?
Chyba nie, tylko ja nie powinnam dotykać, a podrapałam.
Chciałem powiedzieć, że jak pies sobie coś zrobi, to się to sobie liże. Ale w tym kontekście byłoby to bardzo niestosowne, więc tego nie powiem.
Dobrze, chodź, pójdziemy do pani higienistki. Dziewczynki, przynieście później okulary, dobrze? Dziękuję. Nie sądziłam, że Julia nie wie, na czym polega przeszczep rogówki. Ja myślałam, że mama i tata wyjaśnili jej wszystko. A z drugiej strony ona ma dopiero trzynaście lat, a temat przeszczepów jest niezrozumiały nawet dla dorosłych. Ja wierzę, że rodzice chcieli dobrze i mam nadzieję, że Julia nie uszkodziła sobie oka.
Julia Michalik, która miała operację przeszczepu rogówki, bardzo się przestraszyła, kiedy dowiedziała się od kolegów, że przeszczep pochodzi od zmarłego dawcy. Przerażona dziewczynka chciała sobie wydrapać rogówkę. Barbara Gruszka wezwała do szkoły mamę dziewczynki.
Ale powoli. Chcieliśmy ją z tym oswoić.
Ja rozumiem.
Ona bardzo się bała tego zabiegu. Bardzo się bała tej operacji. Myślała, że straci wzrok. Nie chcieliśmy jej mówić od razu, że jej rogówka pochodzi od zmarłego dawcy.
Ej, matka to jest jedna z tych takich, wiecie, ja nie chcę też oceniać ogólnie, co nie, ale z tych takich, wiecie, damusiusiów, takich paniusiów. Ja to córce nie będę mówiła.
Ja to rozumiem. Tylko naprawdę szkoda, że Julka dowiedziała się o tym właśnie w taki sposób.
Ale ja w przyszłym tygodniu jestem umówiona z psychologiem, żeby jej to wyjaśnił. Myśleliśmy z mężem, że tak będzie najlepiej.
Ja myślę, że to jest bardzo dobry pomysł.
Czy możemy już do niej iść?
Ale tak, oczywiście.
Jak ona się czuje?
No nie ukrywam, że Julka jest w szoku. No wie pani, w tym wieku trudno jest zrozumieć, że taki przeszczep daje szansę na widzenie.
Tak żałuję, że od razu jej tego nie powiedzieliśmy.
Proszę się nie martwić.
Jej matka wygląda trochę jak, wiecie, kto, jak dyrektorka szkoły. Ona, ona wygląda jak dyrektorka tej szkoły, dosłownie. A, a faktycznie dyrektorka tej szkoły wygląda jak zwykła nauczycielka.
Julcia!
O, dzień dobry.
Mamo, przepraszam.
E, proszę pani, założyłam opatrunek. E, wygląda, że wszystko jest w porządku, natomiast tak czy inaczej musicie jechać po prostu do lekarza.
Pojedziemy, już się umówiłam. Kochanie, co ty zrobiłaś?
Mamo, dlaczego mi nie powiedziałaś, że mam oko od osoby, która nie żyje?
Nie oko, tylko rogówkę.
Julka, a może nie powinnaś myśleć o tym w ten sposób, że masz rogówkę od osoby zmarłej, tylko od osoby, która dała ci największy dar. Dar widzenia.
To już troszkę brzmi tak sekciarsko, nie? Osoba, która dała ci największy dar. No to dla mnie to by była moja koleżanka z podstawówki, która na Mikołajki klasowe dała mi śnieżną kulę na przykład.
Wszystko ci wyjaśnimy, kochanie. Przepraszam, że wcześniej żeśmy ci tego nie powiedzieli.
Koledzy śmiali się ze mnie, mówili, że jestem jak zombie.
Ja myślę, że nie powinnaś się tym przejmować, a ja obiecuję ci, że porozmawiam o tym z klasą.
A ten mój dawca, to on się zgodził na to, żeby dać mi swoje oko?
Tak, kochanie.
A jeszcze tutaj mam okulary, co prawda zniszczone, więc trzeba będzie wprawić w szkła.
Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo, do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. Chodź po rzeczy jeszcze.
Bardzo się przestraszyłam, kiedy Przemek powiedział mi, że mam rogówkę od trupa. I dalej się trochę boję. Ale pani Gruszka chyba ma rację. Ten ktoś, kto oddał mi swoją rogówkę, musi być super, bo dzięki niemu ja mogę widzieć.
Dosłownie, ja też bym mógł komuś od... Nie teraz. Ale jak już mi nie będzie potrzebne, <laughs> to już sobie bierzcie co sobie chcecie.
Bo was tak chwaliłam, kiedy ładnie pracowaliście.
Julia Michalik po badaniach okulistycznych wróciła do szkoły.
To była w trakcie leczenia.
Na szczęście nie uszkodziła sobie przeszczepionej rogówki.
Pamiętam również, że bardzo martwiliście się o koleżanki.
Dziewczynka rozpoczęła też terapię psychologiczną, która ma jej pomóc zaakceptować przeszczep.
I pamiętam również, Przemek, co ty mówiłeś.
Wychowawczyni postanowiła porozmawiać z uczniami z klasy Julii i uświadomić im, jak ważna i skomplikowana jest wiedza na temat transplantacji.
To musi być straszne, kiedy ktoś nikogo nie widzi. Prawda? Kochani, a pamiętacie, jak mówiliście, że to byłoby fantastyczne, żeby ktoś odkrył wynalazek, dzięki któremu osoby niewidome będą mogły znowu widzieć?
Mhm.
I właśnie przeszczep jest tego rodzaju wynalazkiem.
A i ta i koleżanka teraz jak jest po prostu jak Harry Potter, nie? Ta jedna, która przeżyła. <laughs> Jak co ty pieprzysz?
Ale kochani, to jest też coś więcej niż wynalazek. To jest wielki dar kogoś, kto zgodził się oddać część swojego ciała drugiej osobie i zrobił to świadomie. Albo świadomie zrobiła to jego rodzina.
Czyli, że się na to zgadza?
Tak. Kochani, pomyślcie o tym. To, że ktoś oddał część siebie Julii, To właśnie temu zawdzięczamy to, że teraz jest tutaj z nami i widzi. I myślę, że tej osobie należy się wielki szacunek i wdzięczność. To jest, kochani, naprawdę wielki dar i gest.
Ja naprawdę nic nie widziałam, a teraz widzę.
To z tego człowieka Julia musiał być naprawdę niezły bohater.
No.
A ja wam dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie o górze, żeby kupić mojego hejka kropka p l. Pa!
Reasumując wszystkie aspekty kwintesencji tematu, dochodzę do fundamentalnej konkluzji. Warto studiować.